Widzowie, to jest 101 film, ten co teraz nagrywam. Jest już 101 film. Film statystyki mojego kanału to jest setny film. Teraz właśnie zauważyłem. Mam 100 filmów już na moim kanale. 100. 100 filmów w 5 miesięcy? Myślę, że to dużo. Bo są youtuberzy, którzy nagrywają co miesiąc, niektórzy co tydzień, a ja prawie codziennie. Robię sobie malutkie przerwy, ale jest najważniejsze, że jest już 100 filmów. Mam nadzieję, że ktoś w ogóle to ogląda teraz, że ktoś obejrzy ten film, ale na pewno, albo nie, na pewno. Polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał, bo już jest blisko do 10 subskrypcji. Cześć!